Salon polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, a w studiu wicemarszałek Sejmu Stanisław Tyszka, Kukiz piętnaście.
Dzień dobry.
Panie marszałku, w kategorii Polska na arenie międzynarodowej wczoraj było gorzej w Strasburgu czy w Warszawie na Stadionie Legii?
No myślę, że niestety było równie źle. No to przykro to przyznać, ale to trochę pokazuje nasze miejsce w Europie. To znaczy z jednej strony, prawda, Polska strofowana z Brukseli, wynosząca swoje piekiełko wewnętrzne na arenę międzynarodową, no a z drugiej strony peryferyjność naszej krajowej piłki nożnej, chociaż mamy świetnych zawodników, niestety grających za granicą.
A jeśli chodzi o tę strasburską debatę, która była przedwczoraj, a wczoraj głosowanie, to to będzie miało jakieś reperkusje dalsze, jeśli chodzi o miejsce Polski w Europie, naszą pozycję?
No Platforma Nowoczesna robił wszystko, żeby osłabić tą naszą pozycję. Ja jestem bardzo krytyczny.
Oni mówią, że chcą polepszyć w ten sposób.
No, oni chcą polepszyć swoją sytuację, nie sytuację Polski, nie sytuację Polaków. Natomiast ja jestem bardzo krytyczny, jeżeli chodzi o rząd Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast nie wolno, nie wolno nigdy wyciągać spraw wewnętrznych i prać brudów partyjnych na arenie międzynarodowej.
Dzisiaj na konferencji prasowej premier Beata Szydło będzie mówić o likwidacji Ministerstwa Skarbu, co było planowane już wcześniej. Myśli pan, że przy okazji zostanie politycznie zlikwidowany też szef resortu Dawid Jackiewicz wcześniej niż samo ministerstwo?
Wie pani, ja widzę dużo hipokryzji w Prawie i Sprawiedliwości, bo teraz działacze Prawa i Sprawiedliwości byli strofowani przez prezesa Kaczyńskiego pod kątem nepotyzmu, kumoterstwa w spółkach Skarbu Państwa. No i jakieś gwałtowne ruchy się zaczynają, a przecież obserwujemy to od roku. Zatrudnianie polityków Prawa i Sprawiedliwości w spółkach Skarbu Państwa i, i, i rozmaitych znajomych bez kompetencji, natomiast z, prawda, z legitymacją partyjną. PiS robi dokładnie to samo, co robiła Platforma.
Ale zawsze tak jest, że na wadze w pewnym momencie przeważa się szala, prawda? Może to coś takiego właśnie nastąpiło w tym momencie.
No może, ale trudno, trudno mi spekulować. Ja wiem, co powinno zrobić Ministerstwo Skarbu. Powinno uchwalić ustawę reprywatyzacji. No to jest w zakresie właściwości tego ministerstwa.
Ale chyba nie zdąży, dlatego że będzie zlikwidowane.
No zobaczymy.
A właśnie, a co z waszym projektem Komisji Śledczej w sprawie reprywatyzacji? Prawo i Sprawiedliwość, nawet P S L mówią nie, Platforma nie mówi nie.
Celem Komisji Śledczej jest pokazanie, jak funkcjonariusze publiczni uwłaszczali się przez ostatnie dwadzieścia siedem lat na własności zrabowanej przez komunistów. My chcemy pokazać prawdę o trzeciej Rzeczpospolitej. No i jesteśmy bardzo zdziwieni, że Prawo i Sprawiedliwość, prawda, mimo nazwy zobowiązującej się tego boi. Najwyraźniej się boi, prawda? Oni
A jakby chcieli państwo tę prawdę pokazywać? Od osiemdziesiątego dziewiątego roku chodzi mi o kolejność. Czy najpierw trzeba by się przyjrzeć temu, co się działo w ostatnich latach w Warszawie, nie wiem, w Krakowie, w Łodzi?
chcielibyśmy, chcielibyśmy zacząć od ostatnich lat i rzeczywiście od spraw, które no, w ogóle pokazały rozmiar tego zjawiska, czyli spraw warszawskich.
Czy opieralibyście się, gdyby jakimś cudem doszło do powstania tej komisji śledczej, też na dorobku Stowarzyszenia Miasto jest Nasze, innych grup, które zajmowały się tymi problemami przez ostatnie lata?
Oczywiście, że tak. No to, to są, to są te, te, te ruchy obywatelskie zrobiły bardzo dużo dobrej roboty, no nagłaśniając to, co niektóre tylko osoby wiedziały, yy, wielu prawników, prawda, jak wyglądają przekręty w całej Polsce, powtarzam, od osiemdziesiątego dziewiątego roku przy tak zwanej dzikiej reprywatyzacji.
Panie marszałku, nie głosował pan wczoraj w sprawie rocznego sprawozdania z działalności Najwyższej Izby Kontroli. To było niegłosowanie taktyczne?
Nie, musiałem na chwilę opuścić salę, natomiast głosowałbym przeciwko odrzuceniu tego sprawozdania, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość no, w sposób taki nie do końca rzetelny łączy ocenę prezesa z oceną funkcjonowania całej Izby.
Czyli y, oficjalna przyczyna, czyli ustawianie konkursów na dyrektorów, y, co jest zarzucane panu y, Kwiatkowskiemu, prezesowi Kwiatkowskiemu, y, to jest, y, to jest tylko taka przykrywka, tak?
Mhm.
Według pana?
To znaczy, to, to nie, nie powinno mieć wpływu na ocenę funkcjonowania całej instytucji. No, Prawo i Sprawiedliwość stara się przygotować grunt pod przejęcie Najwyższej Izby Kontroli i umieszczenie na, na czele y, polityka związanego z Prawem i Sprawiedliwością, co będzie bardzo szkodliwe y, dla Polski, dla obywateli, dlatego że nie będziemy mieli instytucji patrzącej na ręce rządzącym.
A kiedy głosowanie w sprawie Krzysztofa Kwiatkowskiego i jego immunitetu?
Tego jeszcze nie, nie, nie wiadomo.
Nie wiadomo, czyli to nie zostało jeszcze ustalone. A pan jak będzie głosował?
Nie wiem, zobaczymy. Panie, no muszę się przyjrzeć, jakie są dowody w tej sprawie.
A jeśli pan mówi, że to, co robi Prawo i Sprawiedliwość w sprawie N I K u nie podoba się panu, to rozumiem, że Kukiz piętnaście, pan, nie wiem, bo z Kukiz piętnaście jest tak, że każdy może robić co chce zasadniczo, chyba że państwo się umówią inaczej w jakiejś sprawie. Czy pan pomoże, nie pomoże pewnie zmienić ustawy o N I K u Prawu i Sprawiedliwości?
No musiałbym się zapoznać z projektem i zobaczyć, co oni tam e, proponują. Natomiast wydaje się, że ta zmiana ustawy jest podyktowana tylko i wyłącznie chęcią odwołania prezesa aktualnego.
Na razie trudno się zapoznać z projektem, bo wczoraj w Trójce Wojciech Szarama powiedział, że na razie projektu nie ma, ale Rzeczpospolita na podstawie swoich źródeł napisała, że nowelizacja miałaby stanowić, że pełniącym, pełniący obowiązki prezesa byłby wskazywany przez marszałka Sejmu i ustawa miałaby też umożliwić rozwiązanie stosunków pracy z kilkudziesięcioma pracownikami mianowanymi, co teraz jest niemożliwe.
No tak. No,
Z pracą pożegnaliby się też wiceprezesi. Tak jest według dziennikarzy.
no to przypomina, przypomina, prawda, zmianę ustawy o, o służbie cywilnej. No, PiS chce dokonać kolejnej zmiany kadrowej, natomiast w tym przypadku jest ona szczególnie e, niewskazana, dlatego że e, Wśród źle funkcjonujących instytucji państwa polskiego yy, Najwyższa Izba Kontroli jest taką instytucją, która funkcjonuje nieco lepiej yy, i ona właśnie ma patrzeć na ręce rządzącym, jej się urzędnicy powinni obawiać. W momencie, kiedy będziemy mieli polityka Prawa i Sprawiedliwości, no to nie będzie żadnej kontroli.
Czyli co do zasady, kto powinien, chodzi mi o kategorię, kto powinien stać na czele Najwyższej Izby Kontroli?
Pani, osoba, osoba niezależna powinna stać.
Czyli wskazywana w zasadzie też, też wybierana przez posłów, bo tak stanowi ustawa, prawda? Ale z jakiego grona?
No ale, ale no, no z, z grona takich osób, które gwarantują to, że będą y, pełniły służbę na rzecz obywateli, a nie którejś z partii, tak? Bo tu my mamy, prawda, generalnie w Polsce, w trzeciej Rzeczpospolitej tendencję do obsadzania wszystkich stanowisk z klucza partyjnego, prawda? Partie pod siebie.
A wracając, a wracając do tego waszego projektu uchwały o komisji śledczej, już macie odpowiednią liczbę podpisów, bo klub Kukiz piętnaście ma trzydziestu sześciu posłów, a potrzeba czterdziestu sześciu podpisów.
My byśmy chcieli, pani redaktor, mieć czterysta sześćdziesiąt podpisów. My to traktujemy jako test czystych rąk. Kto nie jest umoczony w sprawach reprywatyzacji? Ja myślę, że wiele bardzo wpływowych osób w Polsce jest zainteresowanych tym, żeby taka komisja nie powstała. Dlatego, że to są osoby związane ze wszystkimi y, ugrupowaniami rządzącymi po osiemdziesiątym dziewiątym roku, które korzystały na tym, że nie ma uregulowań dotyczących reprywatyzacji i można przejmować kamienice nieruchomości, które zostały zabrane prawowitym właścicielom.
Ale już, już, ale w którym momencie złożą państwo ten projekt? Jak będziecie mieć, wiadomo, że czterystu sześćdziesięciu podpisów nie będzie, bo ci, którzy są przeciw komisji, nie podpiszą się pod projektem uchwały.
Wczoraj no to będzie znaczyło, że mają coś za uszami. Zarówno z, z, ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego, tam wchodzą, prawda, te nieruchomości rolne przede wszystkim, jak i ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Tutaj jestem zaskoczony. Myślałem, że Prawo i Sprawiedliwość będzie dążyło do wyjaśnienia tej sprawy.
No dobrze, ale ja pytam o to, czy jeżeli nie będą państwo mieli tych czterystu sześćdziesięciu podpisów, to, to nie złożą?
Nie, no złożymy. Natomiast wczoraj wystosowaliśmy y, y, prośbę o podpisanie do wszystkich klubów i czekamy teraz na odpowiedzi.
Ale jakieś już są odpowiedzi?
Ze strony, no, na razie, na razie mamy stemple, że zostały przyjęte, natomiast z, z wystąpień medialnych Grzegorz Schetyna zadeklarował poparcie.
Ktoś się podpisał? W sensie... No to... No inni politycy Platformy też, ale jeszcze, jeszcze się nie podpisali.
Mhm. Nie, jeszcze nie.
A w ogóle to już w ruch poszło?
Poszło w ruch.
A.
Krążą, krążą listy. Zachęcam polityków Prawa i Sprawiedliwości i P S L u, żeby się nie bali.
Co z waszym projektem w sprawie ustawy frankowej? On jest chyba też skazany na niepowodzenie, bo ma konkurencję w postaci projektu prezydenckiego, chociaż poparcie tak zwanych frankowiczów.
To, to jest konkretnie nie nasz projekt, tylko to jest projekt obywatelski, projekt Stowarzyszenia Przeciw Bankowemu Bezprawiu, który złożyli posłowie Kukiz piętnaście.
Ale złożony przez was.
To sprawa frankowa pokazuje jedną z największych chorób trzeciej Rzeczpospolitej. Prawo i Sprawiedliwość, prezydent Duda wygrali ostatnie wybory, niewykluczone, że dzięki głosom tak zwanych frankowiczów. Yy, oni uwierzyli, że jest jakaś grupa polityków, którzy nie chodzą na pasku bankierów, na, pas, na pasku lobby yy, yy, banksterów nawet, można powiedzieć. Okazało się, że zostali zdradzeni, zostali oszukani.
Panie marszałku, ale pan wie doskonale, że nawet jeśli koszty takiej ustawy ponoszą, jak pan powiedział, banksterzy, tak?
Banksterzy.
Jeżeli banksterzy, czy też bankierzy, w, w języku bardziej delikatnym, to to wpływa na cały system finansowy państwa.
Mhm, mhm.
To są naczynia połączone i to nie jest tak, że to jest obojętne dla sytuacji Polski.
Państwo polskie ma obowiązek stać na straży interesu obywateli w ich nierównych relacjach z bankierami.
Ale też na straży interesów obywateli, którzy chcieliby e, żyć w, we, w miarę stabilnym finansowo państwie. Także są tu dwa interesy do pogodzenia.
Ja jestem, ja jestem przekonany, że można uchwalić taką ustawę, która jakby nie zdestabilizuje systemu finansowego, tylko trzeba słuchać obywateli, a nie lobby bankierów, a ich właśnie słuchają i P O, i Nowoczesna, i Prawo i Sprawiedliwość, i prezydent Duda.
Czy zbierali państwo jakieś opinie na temat swojego pomysłu, by sędziów wybierać w wyborach powszechnych?
Czy zbieraliśmy opinie?
Nie chodzi mi o takie formalne zbieranie opinii, tylko czy państwo się rozglądali, że tak powiem?
Ja myślę, to był, to był, to jest element naszej programowej strategii zmiany, z którą startowaliśmy w wyborach parlamentarnych. Ona jest w tym momencie pogłębiana, uszczegółowiana. Pracujemy również nad tą instytucją sędziów pokoju. To jest coś, co funkcjonowało w drugiej Rzeczpospolitej. Sędziowie są wybierani w Stanach Zjednoczonych czy w Szwajcarii. Nam chodzi o jedno. Proszę mi powiedzieć, kto kontroluje w tym momencie sędziów? Nikt nie kontroluje. To jest jedyna władza, która jest absolutnie poza wszelką kontrolą.
A chodzi o to, żeby suweren kontrolował, tak?
Oni, oni sami się, tak, oni sami siebie kontrolują w tej chwili, tak? A nam chodzi o to,
Ale jak by mieli kontrolować? W zasadzie, w zasadzie posłowie też są tylko teoretycznie kontrolowani, a jeśli się nie spodobają, a drugi raz, a drugi raz startują, to wtedy nie są wybierani.
mieliby wybierać, ale teoretycznie mogą, teoretycznie mogą być odwołani, prawda? Przy następnych wyborach sędziowie nie mogą być odwołani. W związku z tym my chcemy, żeby sędziowie najniższego szczebla, zajmującymi się bardzo dużym odsetkiem spraw, ale tych najprostszych, byli wybierani w okręgach jednomandatowych.
Ale zważywszy na taką, że tak powiem, umiarkowaną chęć Polaków do udziału w aktach głosowania, czy to referendalnych, czy to w wyborach parlamentarnych, czy innych, no to, to niekoniecznie musi się spodobać suwerenowi.
Ale, no, ale to pani redaktor sugeruje, żebyśmy w ogóle odeszli od demokracji? No mi się wydaje, że, że trzeba ludzi zachęcać do uczestniczenia w życiu publicznym i po to powstał Kukiz piętnaście.
Nie, nie, tylko warto się zastanowić, czy, czy rozszerzanie tej, tej, tej właśnie demokracji w taki sposób może być skuteczne.
Ludzie byli zniechęcani do uczestniczenia w życiu publicznym przez partie polityczne ostatnie dwadzieścia siedem lat. Proszę zobaczyć, co partie zrobiły z instytucją referendum, prawda? Pro, prowadząc wręcz e, kampanie antyreferendalne, prawda? Za, za, zawieszając ten projekt ważności na bardzo wysokim poziomie. Partiom politycznym wszystkim nie jest na rękę, żeby obywatele się interesowali, żeby patrzyli im na ręce. Kukiz piętnaście powstał po to, żeby dać władzę obywatelom, odebrać ją partiom, tym obecnym niedemokratycznym partiom.
A na koniec pana zapytam, czy według pana, bo politycy chętnie sytuację w związku ze Smoleńskiem komentują, także decyzję o ekshumacjach wczoraj, czy ogłoszenie nowych faktów, co ma nastąpić dzisiaj przez podkomisję przy MONie, jakoś wpłynie na scenę, polity- scenę polityczną, czy nie?
Mhm. No ciężko mi spekulować. Mi, mi zależałoby na jednym, żeby obie strony tej, tej wojenki partyjnej delikatnie traktowały kwestię Smoleńska. Jakby nie, nie wolno wykorzystywać tego w celach politycznych. I tu mam żal na przykład do ministrów Prawa i Sprawiedliwości, że oni mówią, że ujawnią jakieś fakty. Jeżeli mają fakty, niech je ujawniają, a nie zapowiadają, prawda, budując emocje często negatywne.
Dziękuję bardzo. Stanisław Tyszka, wicemarszałek Sejmu, Kukiz piętnaście, Beata Michniewicz. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.